W tej lekcji musimy zadbać o jeszcze jeden bardzo ważny szczegół. Ja wiem, że chciałbyś już wystrzelić do przodu i zacząć programować duże, skomplikowane aplikacje biznesowe, jak na przykład aplikacje bankowe lub aplikacje do tradingu. Natomiast wszystko w swoim czasie i budujmy naszą aplikację krok po kroku. Chcemy, aby aplikacja posiadała stałe menu boczne oraz ruchomą sekcję główną. I na pierwszy rzut oka wydaje się, że spełniliśmy taki warunek, natomiast problem pojawi się w momencie, gdy sekcja główna będzie posiadała w sobie więcej elementów oraz nie będą one się mieściły w ekranie. Spróbujmy przygotować taki przypadek i zobaczmy, jak zachowa się aplikacja. To, co będziemy chcieli teraz przygotować, to przykładowe trzy elementy. Każdy taki poszczególny element będzie miał ustawioną na sztywno wysokość 400 pikseli. Nie będzie to rozwiązanie docelowe, natomiast będzie to rozwiązanie tymczasowe, aby zaprezentować Ci w szybki sposób, gdzie pojawił się problem. Przejdźmy do szablonu głównego, czyli do app komponentu. Następnie wewnątrz kontenera main content container dodajmy przykładową kartę. Dodamy klasę card oraz następnie skopiujmy sobie taką klasę i przejdźmy do styli. Następnie w stylach również dodajmy klasę card. Wewnątrz tej klasy ustawmy własność height na sztywno na 400 pikseli. Dodajmy też przykładowy background color oraz dodajmy padding 20 po każdej stronie, aby lepiej zobrazować, czym jest ta karta i jak zachowuje się względem pozostałej części aplikacji. I wybierzmy tutaj przykładowy kolor, może być orange. Dodajmy oczywiście paddingi na 20 pikseli. I przejdźmy w tym momencie ponownie do szablonu i dodajmy jeszcze dwie takie karty. W tym momencie przejdźmy do aplikacji. I jak widzisz, w tym momencie uzyskaliśmy pewien efekt, natomiast pomyliły mi się tutaj własności i zamiast ustawić własność margin, ustawiliśmy własność padding. Wróćmy do kodu oraz poprawmy ten błąd. Dajmy tutaj margin zamiast padding i ponownie wróćmy do aplikacji. Jak widzisz, na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się być w porządku. Mamy menu boczne oraz sekcję główną i to, co nam się dodało po prawej stronie, to pasek przewijania. Spróbujmy zatem zjechać za pomocą paska w dół naszej aplikacji. I jak widzisz, ujawnił się problem, o którym mówiłem. Aktualnie cały widok zjechał w dół, łącznie z menu bocznym.
Dodatkowo karty wychodzą poza content główny, ponieważ content kończy się w tym miejscu, a my mamy jeszcze jakieś karty poza tym contentem. Problem może wydawać się mega trudny do rozwiązania, natomiast da radę go rozwiązać przy pomocy jednej własności CSS. Odpal konsolę deweloperską poprzez F12, następnie przejdź do sekcji Main Content Container, czyli sobie tutaj najedziemy na to szare tło i mamy Main Content Container. Spróbuj następnie dodać na tym elemencie własność overflow z wartością auto. Zamknijmy konsolę oraz spróbujmy ponownie zjechać w dół. Jak widzisz, w tym momencie automagicznie cała aplikacja zaczęła zachowywać się w taki sposób, jak tego początkowo chcieliśmy. Mamy możliwość przewijania sekcji głównej oraz menu boczne jest stałe bez względu na to, ile miejsca zajmuje content główny. W programowaniu piękne jest to, że czasami błędy, które na pierwszy rzut oka wydają się mega skomplikowane, udaje się rozwiązać dosłownie za pomocą jednej linijki. Natomiast trzeba zdobyć trochę doświadczenia i przerobić sporo przypadków i popełnić jeszcze więcej błędów, aby dojść do momentu, gdzie dokładnie wiesz, co należy zrobić. Z tego względu warto mieć mentora, który w odpowiednim momencie wskaże Ci rozwiązanie i nie będziesz musiał poświęcać wielu godzin na poszukiwania. Przejdźmy do aplikacji i zaaplikujmy tę zmianę. Dodajmy zatem na klasie MainContentContainer własność overflow auto i ponownie przejdźmy do aplikacji, sprawdzić, czy rozwiązanie zostało zaaplikowane poprawnie. Odświeżmy sobie stronę i jak widzisz, wszystko działa prawidłowo. Możemy w tym momencie zatem przejść do kolejnej lekcji i przygotować wygląd menu bocznego. Specjalnie podkreśliłem, że zajmiemy się wyglądem, ponieważ funkcjonalność zmieniania głównego kontentu w zależności od wybranej zakładki będziemy implementować w dalszej części naszego kursu, ponieważ do rozwiązania tego zadania będzie nam potrzebne bardziej zaawansowane rozwiązanie, jakim jest routing. Chciałbym Ci odrobinę o nim więcej powiedzieć i zrobić małe wprowadzenie, ale tym oczywiście zajmiemy się w kolejnych lekcjach. Chcę, aby te nasze lekcje nie puchły na przykład na pół godziny, godzinę, ponieważ chciałbym, abyś mógł usiąść do pewnego rozwiązania w kilka minut, dostarczyć coś nowego i cieszyć się tym, że nasza aplikacja idzie do przodu. Także nie przedłużając, przejdźmy do kolejnej lekcji.